Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Wróciłem po dłuższej przerwie. Ameryka wybrała nowego prezydenta, Donalda Trumpa. Co nas czeka? Przez co przejdziemy, jakie tematy dzisiaj poruszymy? Po pierwsze, bukmacherzy znów wygrali. Mieliśmy do czynienia z eksplozją prediction markets. Pieniądze i wsparcie miliarderów nie pomogło, mimo tego Kamala Harris przegrała. Mimo dużo większego finansowania i szerokiego wsparcia miliarderów. Ponadto mieliśmy zaskoczenia wyborcze. Republikanie po raz pierwszy od bodajże dwudziestu lat wygrali popular vote. Wygrali także wśród białych kobiet oraz latynoskich mężczyzn, co wcześniej było zupełnie niespodziewane. Rynki wystrzeliły w górę, amerykańska giełda, bitcoin, dolar się umocnił. Na koniec poruszę krótko temat Ukrainy i strategii geopolitycznej Trumpa i przedstawię główne plany Trumpa. Także zaczynajmy. Mniej więcej od roku, dwóch pojawiły się w Stanach Zjednoczonych tak zwane prediction markets. Takie jakby usługi bukmacherskie, gdzie mogliśmy zazwyczaj bezpośrednio, bez pośrednika, czyli nie my obstawiamy u bukmachera, tylko serwis łączy dwie strony, które zawierają między sobą kontrakt. A rola serwisu sprowadza się do ustalenia przebiegu wydarzenia i przyznania nagrody jednej ze stron. Najpopularniejszym serwisem tego typu jest chyba Polymarket. Natomiast mamy również drugi popularny serwis nazywający się Kalshi. I podczas tych wyborów mieliśmy do czynienia z eksplozją popularności tych serwisów. Wartość zakładów poszła w setki milionów dolarów. Były, były to ogromne pieniądze. I co się okazało? Te serwisy znacznie trafniej od sondaży przewidziały zwycięstwo Donalda Trumpa oraz zwycięstwa w poszczególnych stanach. Okazały się dużo trafniejsze od tradycyjnych sondaży. Po raz kolejny, to już nie jest pierwszy raz, natomiast wiele ludzi wciąż wierzy sondażom, które no niestety bywają manipulowane, bywają mm, obarczone pewnymi błędami. Od pewnego czasu ekonomiści sugerowali, że prediction markets byłyby, czyli rynki predykcyjne, dużo lepsze w przewidywaniu tego typu wydarzeń i okazuje się, iż mają rację, po raz kolejny mieli rację. Te rynki dużo lepiej przewidziały zwycięstwo Donalda Trumpa. Kamala Harris wbrew ym, ogromnemu finansowaniu, wbrew temu, że zebrała dużo więcej środków na kampanię wyborczą od Donalda Trumpa, no jednak przegrała. Miała ze sobą wsparcie większej ilości, większej liczby miliarderów i potężnych dawców.
kapitału. Zebrała więcej pieniędzy z tych źródeł, jednak no, poniosła porażkę. Tutaj widzimy, jak wyglądały wydatki na reklamy, na spoty wyborcze w telewizji i radio. No, w każdym z tych swing stanów Kamala Harris wydawała więcej niż Donald Trump. Partia Demokratyczna wydawała więcej niż Republikanie, a mimo to w większości z nich ponieśli oni porażkę. Pokazuje to, że pieniądze owszem mają znaczenie w polityce, ale nie jest to jedyny czynnik, który decyduje o zwycięstwie. Prawdopodobnie w tym wypadku inne czynniki, być może charyzma Donalda Trumpa, być może połączenie Kamali Harris z prezydentem Bidenem, który pod koniec już nie był zbyt popularny, może to właśnie spóźniona kampania Kamali Harris. Przyczyn może być wiele, natomiast wynik jest ewidentny. Przegrała i to w znacznym stopniu, tak? Zarówno tytuł prezydenta jej przepadł, jak i przepadł jej popular vote, który no, był zupełnie nieoczekiwany, iż Trumpowi uda się zwyciężyć popular vote. Nawet to wśród bukmacherów było uznawane za mało prawdopodobne. Kolejny nasz temat, czyli jak zachowały się rynki. Tutaj mamy akcje Tesli. Zdrożały o kilkanaście, kilkadziesiąt procent w ciągu kilku dni, w ogóle otworzyły się luką. Tutaj mamy Russella, czyli mniejsze spółki amerykańskie. Zdecydowany wystrzał w górę, przebicie tam oporu w okolicach dwa tysiące trzystu. Tutaj mamy S and P, to są świeczki dwugodzinowe, więc no, znów luka, wystrzał w górę, w zasadzie euforia na rynkach finansowych. Tutaj mamy Bitcoina. Bitcoin osiągnął nowe szczyty, zresztą S and P tak samo zdobyło nowe szczyty. Firmy naftowe wydają się być kolejnym beneficjentem, ponieważ Trump stawia na tanią energię i na powrót do paliw kopalnych, na zmniejszenie dofinansowania dla alternatywnych źródeł energii. To też firmy zajmujące się energetyką odnawialną na terenie Stanów Zjednoczonych prawdopodobnie zanotowały spadki. Tego już dokładnie nie sprawdzałem, bo nie, nie siedzę dokładnie w tej konkretnej branży. Odnośnie samych wyborów warto zauważyć, iż mieliśmy do czynienia z radykalnym, może nie radykalnym, ale znacznym przesunięciem centrum debaty czy, czy przeciętnego wyborcy, tego medianowego wyborcy w prawo. Jak popatrzymy sobie tutaj na mapę, w którym kierunku przesunęli się wyborcy, to widać, że zdecydowanie ogromna większość kraju, praktycznie wszystkie regiony głosowały bardziej republikańsko niż kiedyś, co potwierdza tutaj nasza tabelka. Zauważmy, że w różnych hrabstwach, county to, to jest hrabstwo, tutaj mamy number of counties, czyli ile jest hrabstw danego typu. Jak spojrzymy w każdym hrabstwie, każdego typu właściwie, zanotowaliśmy wzrost poparcia dla Trumpa. Największy wzrost, ponad dziesięć punktów procentowych, był w hrabstwach zamieszkiwanych przez Latynosów, czyli Hispanics. Natomiast y, można powiedzieć, że Trump wygrał all over the board, czyli w zasadzie w każdej demografii zanotował wzrosty względem poprzednich wyborów, co jest, można powiedzieć, niespotykane, żeby jednocześnie zadowolić wszystkich, może nie zadowolić wszystkich, ale zanotować wzrost popularności u każdej, dosłownie każdej bez wyjątku grupy. No, to jest coś naprawdę wyjątkowego i niespodziewanego. To, co mnie osobiście najbardziej zaskoczyło, to to, że Trump zwyciężył wśród białych kobiet. Wydawało się, że kandydatka Harris, będąc sama kobietą, optując za ułatwionym dostępem do aborcji, za prawami kobiet i tak dalej, i Trump, który no, ma raczej taką niezbyt dobrą historię, jeśli chodzi o szacunek wobec kobiet i, i jego, powiedzmy tam, różne przygody z, z przekazywaniem hush money, czyli pieniędzy za milczenie takiej gwieździe porno i to, że w ogóle sypiał z gwiazdami porno i, i za to płacił, to no cóż, wydawało się, że tego typu tematy go skompromitują, a jednak wśród y, białych kobiet zanotował lepszy wynik od Kamali Harris i to zauważalnie lepszy. Owszem, przegrał wśród y, latynoskich kobiet i y, kobiet y, afroamerykańskich, jednak y, co ciekawe, zanotował wzrosty we wszystkich tych grupach w stosunku do poprzednich wyborów, co oznacza znów, iż mamy do czynienia z przesunięciem tego medianowego wyborcy w prawo. Jest to jakaś zmiana generacyjna, pokoleniowa. Tutaj mamy kolejny wykres, który nam pokazuje właśnie te podziały, jak to wyglądało. I to, co znów jest ciekawe, to to, że wygrał wśród Latynosów, mężczyzn latynosów. To, że wygrał wśród białych mężczyzn, oczywiście jest oczekiwane, tak? To, to nie jest nic ciekawego, ale popularność Trumpa wzrosła w stosunku do poprzednich wyborów we wszystkich grupach, we wszystkich mniejszościach, co jest również bardzo ciekawe i wydaje się być takim może końcem albo zapowiedzią końca identity politics, czyli polityki tego, że, że powinieneś głosować tak jak twoja grupa etniczna, w interesie swojej grupy etnicznej, a nie w, w tym, jak jak identyfikujesz się poglądami. Wydaje się, że to, to jest istotne, istotny ruch przeciwko temu identity politics. Teraz, teraz przejdziemy do tematu obietnic wyborczych Trumpa. Podsumujemy je krótko. Generalnie jest to protekcjonizm, wysokie cła, jeśli chodzi o gospodarkę, szczególnie jeśli chodzi o Chiny oraz Meksyk. Trump chce chronić, tak, moim zdaniem to nie jest żadna ochrona, chce generalnie kosztem konsumenta amerykańskiego pomóc producentom amerykańskim, co przy tak niskim i tak bezrobociu w Stanach wydaje się bezcelowe. Po, poza tym, że ekonomiści od stu lat nauczają, że protekcjonizm nie działa i że generalnie to jest głupi pomysł, niekorzystny. Zobaczymy. Być może jest to, będzie to w historii zapisane jako koniec pewnej ery globalizacji. Kolejny temat to jest próba zmniejszenia niezależności Fed. Pojawiało się wiele głosów, że Trump chciałby większej kontroli państwa nad tym, jak działa amerykański bank centralny, który cieszy się bardzo dużą niezależnością. Kolejny temat, wydaje się, że dla Amerykanów ostatnio stał się bardzo istotny, to deportacje nielegalnych imigrantów i znaczne zmiany polityki imigracyjnej. Widziałem nawet taki klip, nie jestem pewien, czy być może to był fake, natomiast nie wyglądał na, na fake, więc to być może sprawdźcie, jak, jak głosi cytat, sprawdźcie, być może tak jest, że Trump proponował reformę polityki imigracyjnej polegającą na tym, że osoby, które przyjeżdżają do Stanów Zjednoczonych na studia licencjackie, magisterskie, doktoranckie, po zakończeniu pomyślnym takich studiów otrzymywałyby green card, zieloną kartę, czyli prawo pobytu na terytorium Stanów Zjednoczonych, co napędzałoby brain drain, sprawiałoby, że elity z całego świata, elity intelektualne przyjeżdżałyby do Stanów Zjednoczonych i pracowały na dobrobyt tego kraju. Wydaje się, że w dobie nadchodzącego kryzysu demograficznego jest to fantastyczna strategia. Jest to strategia, która działa od lat w Australii i w Kanadzie, w Nowej Zelandii również i sprawdza się znakomicie. Te kraje generalnie kryzysem demograficznym jakoś szczególnie martwić się nie muszą, ponieważ sprowadzają sobie dosłownie setki tysięcy rocznie wykształconych, powiedzmy takiej dobrej jakości migrantów, ludzi, którzy rozwijają gospodarkę, którzy są spokojni, nie powodują za bardzo przestępstw, łatwo się integrują, już na wjeździe do, bardzo dobrze znają język. Natomiast idąc dalej, Trump proponuje istotną deregulację, szczególnie w zakresie paliw kopalnych i generalnie powrót do paliw kopalnych w celu uzyskania taniej energii. Tutaj będzie kolejna oś różnicowania się, zwiększania dystansu między Stanami Zjednoczonymi a Europą, ponieważ no, w Europie przez politykę Unii Europejskiej generalnie energia jest coraz droższa. Również przez to, iż Europa nie ma za bardzo swoich źródeł energii, wszystkie już wyczerpała.
Wcześniej polegała jeszcze na taniej energii z Rosji, natomiast no, wojna Rosji z Ukrainą sprawiła, że dostęp do tych tanich źródeł energii jest również utrudniony i obecnie Europa wydaje się nawet importować znaczną część energii ze Stanów Zjednoczonych w postaci L N G, innych źródeł energii. Wydaje się, że przemysł w Ameryce będzie mieć się dobrze, napędzany tanią energią, będzie w stanie tanio produkować różne dobra, natomiast przemysł z Unii Europejskiej będzie uciekać do Stanów Zjednoczonych, do Chin, do krajów, gdzie ta energia jest tańsza. No i pytanie, co nam w tej Europie zostanie? Prawdopodobnie czyste powietrze i, i jakieś usługi, jakieś miejsca pracy nie oparte o przemysł, jakaś, jakaś inna specjalizacja tutaj nastąpi. Ostatnim z takich istotnych, rzekłbym, obietnic Trumpa to są bardzo duże obniżki poda- podatków dla osób fizycznych oraz firm. Trump proponował nawet likwidację federalnego podatku dochodowego i obniżenie podatku dla firm bodajże do piętnastu, z dwudziestu jeden do piętnastu procent, co sprawiłoby, że Stany Zjednoczone były bardzo atrakcyjnym krajem do inwestowania. Kiedyś, jeszcze niedawno, z dekadę temu, zanim Trump po raz pierwszy obciął te podatki, one wynosiły coś około trzydziestu pięciu do czterdziestu procent, były dosyć istotne, jedne z najwyższych podatków C I T na świecie, natomiast po tych wszystkich obniżkach będą prawdopodobnie jednymi z najniższych, co może przyciągnąć dużo inwestorów do Stanów Zjednoczonych, żeby tam ulokować swoje pieniądze i tam, żeby one na nich pracowały. Niestety te wszystkie obietnice wydają się mieć jedną potężną lukę, mianowicie dług publiczny Stanów Zjednoczonych jest już duży, wynosi ponad sto procent do P K B. Od momentu pandemii on wystrzelił w górę, a obietnice Trumpa polegające na większych wydatkach, obniżkach podatków, czyli spadku prawdopodobnie wpływów do budżetu. Nie sądzę, żeby tu zadziałała krzywa Laffera. Niestety, jeśli chodzi o krzywę Laffera, to ciężko przywoływanie jej jako jakiegoś argumentu. Owszem, ma sens w przypadku bardzo wysokich podatków, ale empirycznie ciężko cokolwiek udowodnić, ponieważ po pierwsze mamy jakąś elastyczność między krótkim i długim okresem, a po drugie, no, musielibyśmy mieć jakiś scenariusz kontrfaktyczny, a rzeczywistość jest tylko jedna, więc nie wiemy, co by było gdyby. Prawda? Nie wiemy, co by było, gdyby tych podatków nie obniżono. Nie, nie mamy tabelki w Excelu, żebyśmy powiedzieli, o, tutaj gdybyśmy obniżyli, to nam wzrosną wpływy, a gdybyśmy nie obniżyli, to będą takie same, prawda? Żeby sobie udowodnić. Niestety <clears throat> tak to jest w ekonomii. Moja obawa związana jest z tym, że niestety to zadłużenie Stanów Zjednoczonych będzie istotnie rosło i osiągnie już taki poziom niebezpieczny, prawda? O, No, myślę, że dobrze byłoby to zadłużenie istotnie zredukować, najlepiej nie poprzez drukowanie pieniędzy, ale być może wizja Trumpa sprowadza się do tego, żeby wywołać inflację, ponieważ cła na różne dobra z zagranicy raczej tę inflację podbiją, a poprzez to zdewaluować ten dług publiczny. Po prostu on tam wynosi ileś trylionów, jak inflacja nam zmniejszy, rozwodni wartość pieniądza, to wartość tego długu rea- nominalnie nie spadnie, ale realnie spadnie, tak? I w zasadzie jeszcze w temacie Ukrainy można powiedzieć, że, że to, to jest istotny punkt, w zasadzie z punktu widzenia nas jako Europejczyków jest to prawdopodobnie najistotniejszy punkt w ogóle programu pana Donalda Trumpa. Donald Trump proponuje generalnie wygaszenie tego konfliktu, jakiś pokój, zawieszenie broni. Dotychczas miały miejsce już spotkania z Władimirem Putinem i konflikt, z tego co się orientuję, bo już też nie śledzę go tak dokładnie jak kiedyś, w tym momencie to jest konflikt na wykrwawianie się. Nie zanosi się na to, żeby ktokolwiek przechylił tą szalę zwycięstwa na swoją stronę. Umierają setki Rosjan codziennie, setki Ukraińców, no i tak dwa narody się wykrwawiają, całą gospodarkę poświęcając na wojnę, zamiast zająć się normalnym życiem, zawiesić ten konflikt. Znaczy nie, nie widzę możliwości, żeby Ukraina mogła ten konflikt wygrać. Więc takie wyjście wydaje się pragmatycznie wyjściem nie najgorszym. Owszem, pewnie byśmy, niektórzy by chcieli, żeby ta Ukraina w ogóle wygrała, odzyskała wszystkie ziemie, no ale to jest zupełnie nierealne. Ponadto wydaje się, że stopień korupcji w, na Ukrainie dość mocno torpeduje tę całą pomoc Zachodu. Niestety Ukraina, jeśli chodzi o poziom korupcji, jest gorsza nawet od Rosji. Powiedziałbym, że to są standardy wręcz afrykańskie. I jest to kraj, który no, w mojej opinii może się okazać krajem na wpół upadłym po tym, jak ogromna część produktywnych ludzi w młodym wieku po prostu uciekła, wyjechała. Podobny proces miał miejsce w Rosji, tylko na mniejszą skalę. Ci ludzie wyjechali, nie ma komu pracować, nie ma kogo w ogóle wziąć do armii, zaciągnąć, nie ma kto pracować na emerytów, na dzieci. Demograficznie na Ukrainie będzie zupełna zapaść. Moim zdaniem bez kroplówki z zachodu będzie w ogóle problem, żeby ten kraj samodzielnie funkcjonował i miał pieniądze na wypłatę emerytur czy na, na podstawową obsługę infra- infrastrukturalną kraju. A weźmy pod uwagę, że jest to i tak najbiedniejszy kraj Europy i generalnie dosyć zacofany. Stąd ta masowa imigracja do Polski czy do, do innych krajów w poszukiwaniu lepszego życia przez Ukraińców. Nie ma się co dziwić. Pewnie na ich miejscu postępowalibyśmy podobnie. Także Generalnie pomysł Trumpa na politykę zagraniczną jest mniej więcej taki, że Europą powinni zająć się Europejczycy i będzie koniec ery sponsorowania obrony Europy przez amerykańskiego podatnika. To generalnie Amerykanom to się bardzo podobał ten, ten pomysł i wygląda na to, że w tym kierunku pójdziemy. Zresztą ten pomysł pojawił się już podczas poprzedniej prezydentury Trumpa i Europa znacznie zwiększyła wydatki na obronność, więc będziemy mieć po prostu kontynuację tego trendu. Ameryka zdecydowanie woli skupić się na konflikcie z Chinami. Czy to będzie konflikt o Tajwan, czy, czy on nastąpi, czy nie, nie wiemy. Czy są to pewne konflikty na Bliskim Wschodzie, permanentna w zasadzie wojna dookoła Izraela. Amerykanie doszli do wniosku, że Rosja jest chyba na tyle słaba, że Europa jest w stanie się spokojnie nią zająć. Zresztą patrząc po rozmiarze P K B, to mają rację. Europę w zupełności stać na to, żeby samemu zadbać o swoje bezpieczeństwo bez pomocy amerykańskiej. Być może na dłuższą metę będzie to lepsze, bo lepiej jest opierać się na swoim wojsku niż na obietnicach obrony. Jak obietnice obrony mogą się skończyć, to Polacy doskonale z historii wiedzą. Także myślę, że na dłuższą metę, owszem, będziemy musieli ponieść tego koszt, ale jest to dla Europy lepszy wybór. Stronnictwo Trumpa podobno, tak, tak się mówi, jest bardziej pesymistyczne, jeśli chodzi o zdolności militarne, strategiczne Stanów Zjednoczonych i uważa, że powinno się skupić wyłącznie na rejonie Azji i Chin, gdyż nie będzie w stanie jednocześnie odnieść sukcesu na dwóch polach, czyli z Rosją i z Chinami. Dlatego woli wygasić konflikt. Pomysł jest taki, żeby wygasić wojnę z Rosją i skupić się wyłącznie na Chinach, zwiększając przez to szanse sukcesu w tym jednym konflikcie z Chinami, no i pewnie cały czas ingerowanie w jakiś sposób, jakieś interwencje na Bliskim Wschodzie dookoła państwa Izrael, dookoła tam Iranu. Afganistanem już się Amerykanie chyba niezbyt interesują. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że jakoś ładnie udało mi się podsumować ten temat wyborów, tego co nas prawdopodobnie czeka. Zapraszam Was do subskrypcji. Mam nadzieję, że po egzaminach będę mieć trochę więcej czasu, żeby wrócić do nagrywania. Nie nagrywałem dlatego, że po prostu obciążenie wynikające tu, z tutejszych studiów na informatyce jest, było ogromne. W zasadzie miałem przez pół roku czas tylko na sen i na yy, naukę, a całe wakacje przepracowałem. Od pierwszego do ostatniego dnia przepracowałem, spędziłem też na nauce. Dziękuję Wam za obejrzenie całego filmu. Trzymajcie się, z tej strony BandanaTrader. Cześć.